Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Rzepnika, spod wielkiego dębu Jagiellon w Rzepniku, mającego czterysta albo pięćset lat. W środku pusty, w złym stanie dąb już, wielka dziupla, nie wiadomo, może kiedyś runąć. Natomiast ochrona takich starych dębów, właśnie zniszczonych, jest niezwykle ważna, dlatego że stary dąb to nie jest tylko drzewo, ale także to jest cały ekosystem. To są dziesiątki gatunków owadów i grzybów, które na nim żyją, często wyspecjalizowanych właśnie w dębie, w drewnie dębowym. I dzisiaj odnalazłem drugi raz na tym dębie, pierwszy raz w tamtym roku, niezwykle rzadkiego grzyba. Jest to porojęzyk dębowy, zwany też porkiem dębowym, Buglossoporus quercinus. Widzicie, taki pomarańczowy trochę. Poproszę o zbliżenie może. Jest to, jest to grzyb, który jest trochę podobny do żółciaka siarkowego. I ja go <laughs> pomyliłem, muszę przyznać, w pierwszym momencie w tamtym roku chciałem go ściąć i dopiero tak zacząłem oglądać z bliska i myślę sobie, on nie jest wystarczająco pomarańczowy. Jest to grzyb ściśle chroniony, niezwykle rzadki, ma tylko kilka stanowisk w Polsce, właśnie na starych dębach. I naprawdę zwracajmy uwagę na takie rzeczy, że właśnie dęby są takimi miejscami, gdzie jest wiele rzadkich gatunków. W ogóle w Polsce przyjęło się, że jak drzewo jest jakieś częściowo złamane, chore, to po prostu należy je wyciąć, zniszczyć. To drzewo w latach osiemdziesiątych także było do wycinki. Był taki pomysł, żeby je wyciąć, bo może stanowić zagrożenie. Natomiast jest to niezwykle cenny stary dąb właśnie, który ma bardzo e, rzadkie grzyby na sobie. E, I jest dużo więcej w Polsce takich drzew właśnie, które, które są niby zamierające, a tak naprawdę one są pełne życia. Takie umierające drewno jest pełne życia. Nie rozumieją tego ludzie w urzędach miast. Na przykład w tamtym roku bulwersujący bardzo przypadek, kiedy w urzędzie miasta Strzyżów wydano zgodę na wycinkę gigantycznego starego dębu w miejscowości Gbiska. Ten dąb był w dobrym stanie, on dopiero by zaczął umierać, taki jak ten za dwieście lat. Natomiast ludzie są bezduszni wobec starych drzew. Um, są bardzo ostre przepisy dotyczące wycinki jakichś habazi dwudziesto-trzydziestoletnich. Prawo dotyczące w ogóle ochrony drzew powinno być tak skonstruowane, według mnie, że powinno się zwracać uwagę tylko właśnie na te stare drzewa, dlatego że młodych drzew jest dużo i no, któreś z nich tam zawsze się zachowają. Natomiast y, powinniśmy bardzo pilnować tego, żeby takich starych drzew nie wycinano, bo ich jest mało. Na przykład w Wielkiej Brytanii starych dębów jest więcej niż wszystkich starych dębów w całej Europie. Dlatego, że akurat w Wielkiej Brytanii te dęby były chronione, bo one rosły na pastwiskach, stanowiły Zacienienie dla owiec pasących się, a także w Wielkiej Brytanii w ogóle była tradycja takich parków dla jeleni, które właśnie składały się z pastwisk i starych dębów. I po prostu te dęby się zachowały. Gdybyśmy my szanowali każde stuletnie drzewo i gdybyśmy też zwracali uwagę na ochronę starodrzewów w lasach, to by tych starych drzew w Polsce nie było. Mamy piękną przyrodę, mamy piękne łąki, mamy, mamy piękne lasy, natomiast w Polsce bardzo brakuje starych drzew. Dużo zniszczenia zrobili też Niemcy, którzy w czasie wojny bardzo rabunkowo gospodarowali drzewostanami Polski. No i też po wojnie Polska się odbudowywała, była bardzo zniszczona i bardzo dużo drzew wtedy wycięto. Więc teraz powinniśmy właśnie zdwoić ten wysiłek, nie pozwalać na wycinanie starych alei przydrożnych na Mazurach czy na Pomorzu i pilnować w ogóle, od razu reagować, jak widzimy jakieś zakusy, czy próby, czy początek wycinki starych drzew, od razu reagujmy. Popatrzcie, piękny dąb, to jest po prostu e, coś pięknego. Ten kościół jest też piękny, stary kościół ma ponad sto lat, ale ten dąb ma prawie pięćset lat. To są też świątynie przyrody. Pozdrawiam z Rzepnika.